Bajo jajo, bajo jajo.
Spadaj, szczawiu, gnoju, jakiś buraku. <laughs> Także proszę Państwa, no, ja, jak <laughs> widzimy, tak, właśnie tylko podajemy imiona, bo ten tutaj się przedstawił z nazwiska. Także proszę Państwa, tylko imiona przedstawiamy swoje, a nazwisko zachowajcie dla siebie.
Bajo jajo, bajo jajo.
Ty słuchaj, śmieciu, ty jesteś bez, bez brody, jesteś jak krowa bez ogona, wiesz, chłopy bez brody są jak krowy bez ogona. I to jest dla ciebie takie przesłanie. Tak wyglądasz jak teraz, jakbyś bez majtek chodził. Musisz sobie zapuścić brodę. Drodzy Państwo, no popatrzcie, jeszcze nie poszli spać, jeszcze gdzieś banda takich <laughs> głuptasów siedzi i nie zadaje pytania o siebie, nie pyta o to, jak w swoim życiu dokonać jakiegoś remanentu.